Siemano widzowie, ja dzisiaj chciałem powiedzieć, że ostatnio sobie kupiłem taką fajną książkę Szkolne Lifehacki, napisał ją Lesław Dzik. Ja już generalnie jestem na 115 stronie. Generalnie bardzo się wkręciłem w tą książkę, jest naprawdę bardzo świetna. Dosłownie tam pisze o tym, jak się uczyć, kiedy ci się nie chce, bo te gry tak bardzo kuszą, jak znaleźć czas na pasję, jak przetrwać z chorym planem lekcji od 7 do 17, jakich znajomych unikać jak w szkole jak ognia, co zrobić, żeby nauczyciele i rodzice byli po twojej stronie, jak wybrać, których przedmiotów uczyć się więcej, a których mniej, i jak przezwyciężyć stres i poczucie bezsilności, które łapią cię co poniedziałek. Lesław Dzik to działacz na rzecz praw uczniów, który wspiera ich w szkolnych wyzwaniach. Wierzy, że można zmienić szkołę na lepszą. Prowadzi konta w social mediach, gdzie nagłaśnia przykłady szkolnych absurdów i nadużyć, szkolne lifehacki. To książka, która pomoże ci złapać dystans i znaleźć swoją drogę w życiu. Polecam zasubskrybować kanał Lesław Dzik. Naprawdę świetna książka, polecam też kupić w Empiku. Naprawdę świetna książka. On tam mówi o pasjach, jakie znaleźć, jakich kolegów omijać. No i mówi dużo o takich rzeczach. Naprawdę polecam tą książkę. To jest najlepsza książka, którą czytałem w życiu. Najlepsza książka, 10 na 10. Naprawdę bardzo polecam i widzimy się w następnym odcinku.